Cześć, witam Was w tych kompletnie nieidealnych warunkach. Ale chciałam Wam nagrać tak na szybko wideo, w którym powiem Wam mniej więcej, o co chodzi z tym, że nagle wielu z Was narzeka na to, że zablokowano Wam komentarze, a przecież nic nie zrobiliście. Piszecie te komentarze, te pytania pod moim filmikiem o tym, że YouTube blokuje komentarze, który był nagrany jakiś czas temu. Wtedy mówiłam Wam, że chodzi o to, iż YouTube w związku z wieloma skargami pracuje nad tym, żeby jakby zwalczyć różnych zboczeńców i tak dalej, którzy tak jakby obserwują dzieciaki na YouTubie w niecnych celach. Natomiast aktualnie z nowym rokiem sytuacja się trochę zmieniła, bo YouTube zaczął wprowadzać pewne rozwiązania. Jednym z takich rozwiązań jest to, że każdy twórca na YouTubie musi po prostu tak jakby oznajmić, czy on zajmuje się kontentem, twórczością dla dzieci, czy nie. No i stąd, jak mniemam, tutaj właśnie te problemy u Was z komentarzami. Tak jak chciałabym Wam przede wszystkim powiedzieć, że gdzieś tam nie jestem mega dzisiaj przygotowana merytorycznie do tego nagrania i po prostu nagrywam je spontanicznie, dlatego ja Wam na 100% nie powiem, że to, co teraz Wam poradzę, zadziała, natomiast wydaje mi się, że problem tutaj właśnie tkwi w tym. Jak wejdziecie sobie w studio twórców na Waszych kanałach, to powinno Wam się wyświetlić na każdej stronie, właściwie na jakiej będziecie, aktualnie takie powiadomienie o tym, że masz oznaczyć w swoich ustawieniach, jaki jest Twój kanał, czy to jest kanał dla dzieci, czy to jest kanał dla dorosłych. Można także ustawić sobie coś takiego, że po prostu pod każdym wideo osobno będziecie to ustawiać. Natomiast według tego, co mi się wydaje, to po prostu jeżeli nie macie tego ustawionego, to po prostu z automatu YouTube będzie Wam te komentarze gdzieś tam blokował. No ja od razu, jak weszłam sobie na studio twórców, jak dostałam informację z YouTube'a, że po prostu weszło coś takiego i każdy twórca musi po prostu zaznaczyć, jakiego rodzaju content umieszcza. Od razu sobie to zaznaczyłam, że mój content nie jest contentem typowo dla dzieci i w każdym wideo gdzieś tam mi się to automatycznie zaznacza. No i u mnie te komentarze nadal są, nie mam z tym żadnego problemu. Natomiast widzę, że u Was, u wielu osób, które no tutaj są zdziwione tym, skąd to się bierze, jak to się stało, te komentarze są blokowane, więc ja Wam proponuję wejść sobie w studio twórców i poszukać, dokładnie Wam teraz nie powiem, ale bodajże w ustawieniach profilu, ustawieniach kanału takich personalnych, personalizacji takiej, znajdziecie sobie właśnie zakładkę, w której można oznaczyć, czy Wasz kanał ma treści dla dzieci, czy nie. I w ten sposób myślę, że uda Wam się ten problem uniknąć. Pamiętajcie też, że jeżeli sobie dacie jakieś ustawienie i zapiszecie, to czasami no YouTube z różnymi rzeczami ma obsuwę, więc to nie może być tak, że po prostu nie od razu Wam się to zmieni. Ewentualnie zawsze możecie sobie wyszukać pomoc z YouTube'a i gdzieś tam ich bombardować pytaniami, bo przecież no, powinniście dostać informację, dlaczego tak się dzieje. Więc w ten sposób. Ja bym Was prosiła też, żebyście w komentarzu pod tym filmem później dodali mi informację, czy po prostu to sprawiło, że po prostu te komentarze Wam wróciły. Dodatkowo zachęcam Was serdecznie do obejrzenia mojego filmiku, który prawdopodobnie też dzisiaj jeszcze wrzucę, nawiązującego do tego, co się dzieje w moim życiu teraz i tego, że gdzieś tam pracuję nad swoją produktywnością, żeby móc do Was wrócić w jakiejś jakości, nie tutaj, tak jak widzicie, ale gdzieś tam nad tym pracuję. I jutro zapraszam Was na bezpłatną konferencję Kamili Rowińskiej na temat właśnie maksymalnej produktywności. Jeżeli macie problem z tym, że wiecznie brakuje Wam na coś czasu, albo tracicie czas na social media za bardzo, albo po prostu macie różnego typu problemy, że no nie wyrabiacie się ze swoją robotą, chcielibyście się wyrabiać, to zachęcam Was do wzięcia udziału w tej darmowej konferencji. Link tutaj będzie po prostu w opisie do tego nagrania i do nagrania następnego. Serdecznie Was zapraszam, te materiały wszystkie są darmowe, dlatego warto wziąć udział i w konferencji, i w filmach, które też polecam, które też będą w opisie do tego nagrania. Pozdrawiam Was serdecznie, dajcie mi znać, czy wróciły Wam komentarze, a jak nie, to będziemy pracować nad tym dalej, żeby po prostu dowiedzieć się, jak to naprawić. Pozdrawiam Was serdecznie, Agata Guzy, subskrybujcie, lajkujcie mój kanał i do zobaczenia, cześć!